Wykonawca musi zastrzec i wykazać, że zastrzeżone informacje stanowią tajemnicę przedsiębiorstwa. Dwa warunki musi spełniać. I jak stanowi artykuł 18 ust. 3, ma to zrobić nie później niż wraz z przekazaniem tych informacji. Brak wykazania, że zastrzeżone informacje stanowią tajemnicę przedsiębiorstwa, mimo zastrzeżenia powoduje, że absolutnie nie wolno tych informacji jakby no, z punktu widzenia zamawiającego, tak, nie udostępniać. Wręcz przeciwnie, tak. Informacje te są jawne. No i jest to oczywiście wyjaśniane powielokroć w orzecznictwie. Tu mamy taki przykład ciekawego wyroku z 28 grudnia 2022, gdzie w wielkim kontrakcie, proszę Państwa, budowlanym jedna z firm zastrzegła złożone dokumenty i wyjaśnienia dotyczące procedury samooczyszczenia. No, proszę Państwa, tam wykonawca, z tego co pamiętam, chyba, nie wiem, na 20 stron napisał uzasadnienia tam, że to tego, że to tam te informacje self-cleaning to tutaj posiadają wartość gospodarczą, określają jakiś schemat działania firmy w przypadku tutaj zmian organizacyjnych, żeby tam poprawa nastąpiła gdzieś innych. Tak, całkiem dobrze napisał, bym powiedział tego, tak? <clears throat> Natomiast rzeczywiście to tak często bywa, że jak się te 20 stron na przykład czyta i jakby człowiek przyjął taką metodę, że bierze mazak i wykreśla to, co jest tylko bełkotem, czyli jest albo przywołaniem orzecznictwa, które zapadło w innych sprawach, albo jest jakąś luźną interpretacją przepisów ustawy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji, co w ogóle nikogo to nie interesuje, tak? No, zamawiającego to nie interesuje, że wykonawca orzecznictwa się naczytał i na przykład znalazł 10 wyroków na tajemnicę przedsiębiorstwa i tam coś cytuje z tych wyroków. To jakie to ma przełożenie, przepraszam, na tą sprawę, tak? Albo cytuję jakieś tam definicje, wartość gospodarcza, co to tego jest i tak dalej i jakby poucza zamawiającego, tak? Co to jest wartość gospodarcza. No więc jakby tak zrobić, że mazakiem się to zaznacza i wszystko usuwa i tylko proszę konkretnie, gdzie Państwo wykazaliście, że te informacje, te podane tutaj w tych papierach, w tych dokumentach stanowią tajemnicę przedsiębiorstwa. Gdzie jest udowodnienie, że informacja ta ma wartość gospodarczą następującą? Jest to wyjaśnienie tego. Nasza firma w stosunku do tych informacji podejmuje następujące działania, takie i takie, które należy uznać, że są wystarczające do zachowania ich poufności i tak dalej. No gdzie to jest tego? No to się okazuje, że tam pewnie nic nie ma. Że tam jest tylko jakiś bełkot taki, proszę Państwa, nie na temat, no i tam jakiejś merytorycznej informacji uzasadniającej, że te konkretne informacje stanowią tajemnicę przedsiębiorstwa, nie ma tam wcale, tak? Pomijany jest często w tych zastrzeżeniach, proszę Państwa, ten aspekt, że Informacja może być zastrzeżona. Czyli postępujemy na zasadzie takiej, że nie utajniamy na przykład całej treści, nie wiem czego, tylko jedno zdanie z tej treści może stanowić informację stanowiącą tajemnicę przedsiębiorstwa, a może pozostałe zdania już nie stanowią tajemnicy przedsiębiorstwa. To dlaczego cały dokument się utajnia na przykład, a nie tylko pierwszy akapit na przykład tego dokumentu, czy jak tam, nie? No są to tego typu dylematy. Natomiast też trzeba to zrobić wraz z przekazaniem informacji. No zdarzały się takie przypadki, gdzie wykonawca no właśnie składa te zastrzeżenie, no i takie lakoniczne jakieś tam, no przepraszam, ja to tak nazwałem bełkotem, tak tego, może za ostro, tak, no ale no, tak się to często kojarzy, jak to się czyta, że to taki bełkot jest trochę. No i szanowni Państwo, było tak, że wykonawca został poinformowany o odtajnieniu tych jego informacji i dopiero tam zaczyna przynosić jakieś konkretne informacje, dowody, że to na pewno tam jest informacja stanowiąca tajemnicę przedsiębiorstwa i to Państwo absolutnie zabraniam udostępniania i tak dalej. Nie wolno, nie wolno, proszę Państwa, uzupełniać, czyli donosić po terminie złożenia informacji zastrzeżonych jakichkolwiek dodatkowych tych uzasadnień i tak dalej, i tak dalej, które dopiero by miały wykazywać, że zastrzeżone informacje zostały skutecznie. To już jest po terminie, tak? Ustawodawca napisał jasno, że wraz z przekazaniem tych informacji trzeba zrobić dwie rzeczy. Raz zastrzec, a dwa wykazać. Koniec. Wraz z przekazaniem informacji. Nie ma, że potem, nie ma, że 2 dni potem, tydzień i tak dalej. Ma być to zrobione wraz z przekazaniem tych informacji.